Ale jeszcze tak, żeby przejść do historii już ca- całościowo i kompletnie.
No.
Dlaczego pan się obawiał tej rozmowy z nami? Co panu nagadali na nasz temat?
Nie, nie, nie nagadali, tylko nie, po prostu ja uważałem, że ja, moje życie prywatne jest mało emocjonujące.
Źli ludzie.
Właśnie obchodzę trzydziestą rocznicę ślubu.
Ta sama żona? I ile, ile jedna córka?
Tak, od trzydziestu lat.
W jakim wieku?
Jedna córka, więc, więc no, blisko matury. Więc mówiąc krótko, więc mówiąc krótko, nie ma nic ciekawego w moim życiu prywatnym i to byłoby nudne, więc wolałbym, no mam nadzieję.
Dobry wiek. A żona pana kocha? Jak wychodził pan z domu, to jeszcze kochała.
Tak, także mam nadzieję, że po tym programie nie przestanie.
Nie, nie, ale, ale my chcieliśmy, my chcieliśmy, żeby pan był naszym i naszych słuchaczy przewodnikiem po różnych meandrach historii, której...
No i tak się stało i bardzo się cieszę.
Tak. Chodzi o to, żebyśmy na naszą historię patrzyli już nie tylko jak na wielkie znaki zapytania, czasami jak na duże wykrzykniki, no bo... A w, w ogóle wybiera się pan na tą manifestację Donalda Tuska czwartego czerwca?
Myślę, że tak. Myślę, że pójdę.
Czy właśnie jak to jest? Czy my powinniśmy tam pójść, czy powinniśmy manifestować, że nie po drodze nam z Tuskiem, więc nie pójdzie?
Nie, no więc ja powiedziałem wyraźnie, tak, czwartego czerwca.
To jest czwartego czerwca.
Ja uważam, że to powinno być święto narodowe i dlatego się pewnie wybiorę, chociaż jak słuchacze zauważyli, Donalda Tuska niespecjalnie lubię.
Dobrze, to, to pójdziemy sobie tak towarzy, poobserwujemy.
Zauważyliśmy. Tak.
Nasz historyczny tutaj bakcyl się odezwie.
Yy, bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Polecamy książkę pod tytułem?
Umówmy się na Polskę.
To jest, słuchajcie, projekt, który daj Boże Piotrka dzieci, albo dzieci Piotrka dzieci, albo pana dzie dzieci pana córki.
<laughs> Nasze dzieci.
Jak ma córka na imię?
Ania?
Córki, dzieci Ani może będą mogli zobaczyć Polskę, którą
Może. Może,
Wnuki Dudki.
nakreślił.
ale ja jestem optymistą, ja myślę, że tej Polski mam szansę dożyć. No może dziesięć procent na to jest szansa, ale ja lubię dziesięć procent.
Pamiętajcie, premiera tej książki miała miejsce u nas.
Optymista.
Prapremiera. Premiera jest w czwartek, a dziś była prapremiera.
Panie profesorze, magister Wojewódzki niepełny oraz...
Oj, maturzysta Kędzierski. <laughs> Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.